Dzień dobry, Weronika Przywarciak. Witam i zapraszam na kolejny serwis informacyjny. 12 stycznia w naszej szkole odbyło się spotkanie dotyczące e-podręczników, które prowadziła pani Emilia Baran.
Dziś w naszej szkole odbyło się spotkanie pod tytułem E-podręczniki, którego organizatorem jest pani Emilia Baran. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W jakim celu odbyło się spotkanie?
Spotkanie odbyło się w celu zapoznania całej naszej społeczności szkolnej z portalem e-podręczniki oraz w celu zachęcenia uczniów do korzystania z tej strony internetowej, gdyż jest tam wiele wartościowych materiałów.
Jakie klasy brały w nim udział?
Wzięły w nim udział dzisiaj wszystkie klasy z pionu 4-6, czyli wszyscy uczniowie naszej szkoły, można powiedzieć, bo pion 1-3 ma takie zajęcia przeprowadzone przez swoje własne wychowawczynie.
Czy uczniowie byli zainteresowani poruszaną tematyką?
Uważam, że wielu uczniów zainteresowało się tematyką, którą tutaj na zajęciach omawialiśmy, gdyż jest na stronie bardzo wiele przydatnych materiałów, które umożliwią ugruntowanie pozyskanej już na lekcjach wiedzy.
Czy uważasz, że wiedza zdobyta podczas spotkania będzie Ci przydatna?
Tak, ponieważ będę mogła sobie powtórzyć materiał.
Czy tego typu strony są potrzebne dla naszego rozwoju?
Tak, są potrzebne, ponieważ można się z nich dużo dowiedzieć.
14 stycznia w Forum Synagoga odbył się koncert pod tytułem Anielskie Śpiewanie. Tego roku do wspólnego kolędowania włączyli się uczniowie naszej szkoły.
Dzień dobry, Gabrysia Michalska. Właśnie dziś znajdujemy się przed Ostrowską Synagogą, gdzie odbywa się koncert kolęd Anielskie Śpiewanie, zorganizowanym przez Gimnazjum nr 1. Podczas tego koncertu występuje również zespół Tęcza z naszej szkoły.
Dzwonią dzwoneczki, dzwonią słychać kolędy, dzwonią dzwoneczki, dzwonią
Jak długo trwały przygotowania do występu?
Przygotowania do występu trwały w sumie 2 tygodnie, ponieważ my kolendy mamy już w swoim repertuarze od miesiąca, ponieważ występowaliśmy na jarmarku bożonarodzeniowym, na jasełkach szkolnych, także kolędujemy już cały miesiąc.
Jak długo trwa współpraca naszej szkoły z Gimnazjum nr 1?
Po raz drugi zostaliśmy zaproszeni na koncert pod tytułem Anielskie Śpiewanie i jest nam bardzo miło. Wiem, że już tutaj planujemy też na przyszły rok wspólnie kolędować. Także współpraca nawiązała się 2 lata temu.
Wszyscy bieli świat, bieli ty, bieli anieli. Śnieg z nieba na Biały, biały śnieg do tramwaju biegł, wsad tylko i całkiem zbladł.
Jesteś zadowolona z występu?
Jestem, myślę, że wyszło dobrze, no ale to muszę powiedzieć.
Masz jakiś ulubiony utwór z waszego repertuaru?
Wydaje mi się, że moim ulubionym utworem jest piosenka, którą śpiewałam, czyli Szczęśliwych tylko dni.
Dlaczego akurat ten utwór?
Ponieważ jest wesoły i można bardzo, bardzo dobrze się przy nim bawić.
Szczęśliwych tylko dni życzymy dzisiaj wam. Niech miłość mieszka w nas, rozgrzewa serca nam.
W piątek, 15 stycznia w Ostrowskim N-Klubie Sztuka i Edukacja odbyło się podsumowanie szkolnego powiatowego konkursu turystycznego Poznaj swój powiat ostrowski.
Dzień dobry, Maja Stak. Znajdujemy się w N-Klubie w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie odbywa się rozstrzygnięcie szkolnego powiatowego konkursu turystycznego Poznaj swój powiat ostrowski.
Była potrzeba zorganizowania konkursu. Konkursu, który został, dzisiaj mamy finał drugiej edycji i baliśmy się, czy po pierwszej edycji, która została przyjęta bardzo ciepło, czy Państwo wykażecie swoje zainteresowanie. Okazało się, że wykazaliście jeszcze większe zainteresowanie.
Jednym z opiekunów oraz osobą pilotującą projekt konkursowy jest pan Mariusz Kubicki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy jest pan zadowolony, że nasza szkoła została wyróżniona w konkursie?
Tak, jestem bardzo zadowolony, że nasza szkoła została wyróżniona w tym konkursie, szczególnie dlatego, że było bardzo wielu uczestników, no i nasza grupa turystyczna została w tej dużej ilości, która wzięła udział w konkursie, zauważona. No i nasza działalność turystyczna została też doceniona w powiecie, także jestem bardzo zadowolony z tego powodu.
Czy zamierza pan kontynuować przygody z turystyką?
Tak, oczywiście my przygody z turystyką kontynuujemy już od wielu, wielu lat. No i oczywiście będziemy dalej kontynuowali wyprawy turystyczne, rajdy piesze.
Jest z nami pan Paweł Rajski, starosta powiatu ostrowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy to pierwsza edycja tego konkursu?
To już druga edycja tego konkursu, ale jak się okazało, patrząc na frekwencję, to edycja bardzo udana.
Jakie szkoły brały udział w konkursie?
Brały udział szkoły, zarówno szkoły podstawowe, gimnazjalne, jak i szkoły ponadgimnazjalne z całego powiatu ostrowskiego, a więc z różnych zakątków naszego powiatu skierowaliśmy zaproszenie, żeby wzięli udział i patrząc po frekwencji, po ilości złożonych prac, nasze zaproszenie nie zostało bez odpowiedzi.
Kto zasiadł w jury konkursu?
W jury konkursu, ponieważ jest to projekt, który został przygotowany przez radnych, w związku z tym zasiadali radni, pomysłodawcy tego konkursu, osoby związane z oświatą, z turystyką, a więc można powiedzieć, że merytorycznie byli dobrze do oceny przygotowani.
Od 18 do 31 stycznia trwały ferie zimowe. Postanowiliśmy sprawdzić, co działo się w naszej szkole.
Dzień dobry, Weronika Przywarciak. Ferie na sportowo, bezpiecznie i zdrowo. Pod takim hasłem odbywają się zajęcia, ferie dla uczniów naszej szkoły.
W pierwszym tygodniu ferii został zorganizowany międzyszkolny turniej szachowy. Uczniowie mogli również wziąć udział w różnych zajęciach takich jak zabawy z komputerem, teatralne ABC, gry i zabawy z religią, ferie z piłką siatkową, spotkanie z ekologią oraz gry i zabawy na sportowo. Drugi tydzień ferii rozpoczął turniej trójek koszykarskich.
Na czym polegają trójki koszykarskie?
Jest to pewna odmiana koszykówki. Gra się zespołami trzyosobowymi i gra się na jednego kosza. Drużyna, która zdobywa punkty lub zdobywa piłkę, musi wyjść za łuk za 3 punkty i dalej się odbywa gra cały czas na jeden kosz. To był turniej towarzyski przygotowany przez nauczycieli u nas ze szkoły w porozumieniu ze Szkolnym Związkiem Sportowym.
Które miejsce zajęliście?
Zajęliśmy pierwsze miejsce w turnieju.
Jak się czujecie?
W porządku, myślę, że jest dobrze.
Jak się przygotowaliście do całego turnieju?
Przyszliśmy, zagraliśmy, daliśmy z siebie wszystko i wygraliśmy.
W kolejnych dniach odbyły się ferie z piłką nożną.
Czy zajęcia cieszą się zainteresowaniem wśród uczestników?
Jak co roku piłka nożna zawsze, zwłaszcza wśród chłopców, cieszy się dużą popularnością.
Ilu uczniów wzięło udział w dzisiejszych zajęciach?
W dzisiejszych zajęciach jest 12 chłopców. Wczoraj była też taka grupa.
Dlaczego wybrałeś zajęcia z piłki nożnej?
Bo bardzo lubię sport.
Czy brałeś udział w innych zajęciach?
Nie.
Jakie masz plany na ostatnie dni ferii?
Ciągle trenować piłkę nożną.
W piątek w szkolnej bibliotece pani Ewa Kowalska zorganizowała zajęcia z gry w Scrabble. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego wybrała pani tę grę?
Scrabble to jedna z najpopularniejszych gier słownych na świecie. Nie muszę nikogo przekonywać, że rozwija słownictwo, ale także logiczne myślenie, wyobraźnię i koncentrację uwagi. Zachęcam wszystkich do gry w Scrabble.
Dlaczego wybrałaś akurat te zajęcia?
Wybrałam te zajęcia, ponieważ bardzo lubię grać w Scrabble.
Czy gra w Scrabble sprawia ci trudności?
No czasami tak, ale no nie jest to aż tak trudne.
W dniach od 2 do 4 lutego odbywał się karnawał z piłką dla ostrowskich przedszkolaków. Podczas sportowych zabaw uczestnicy rozwijali swoją sprawność fizyczną, doskonaląc umiejętność ćwiczeń z piłką do koszykówki, siatkówki i piłki nożnej.
Dziś w naszej szkole rozpoczął się trzydniowy karnawał z piłką dla przedszkolaków. Jak widać, dzieci się świetnie bawią.
Już po raz trzeci w naszej szkole odbywał się karnawał z piłką dla ostrowskich przedszkolaków. Na zaproszenie dyrekcji szkoły odpowiedziało 17 przedszkoli. Podczas sportowych zabaw uczestnicy rozwijali swoją sprawność fizyczną, doskonaląc umiejętność ćwiczeń z piłką do koszykówki, siatkówki i piłki nożnej. W czasie rywalizacji dzieci wspomagali sportowcy, koszykarki TS Ostrovia, koszykarze BM Slamstal oraz piłkarze Klubu Sportowego Centra. W dzisiejszej zabawie brały udział koszykarki z TS Ostrovia. Z nami jest pani Karolina Kaczmarek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dlaczego warto wspierać taką akcję?
No my bardzo, bardzo lubimy przychodzić na takie właśnie zabawy z dzieciakami. No przede wszystkim, że jest tutaj promowany zdrowy styl życia.
Na zakończenie zmagań sportowych wszystkie dzieci otrzymały złote medale.
Cześć.
Cześć.
Jak masz na imię?
Magda.
Do którego przedszkola chodzisz?
Do 2.
Co ci się najbardziej podobało?
Stąd? Tańczenie.
A dlaczego?
Bo było takie bieganie i takie fajne rzeczy.
Jestem bardzo dumny z tego, że mogliśmy zorganizować tutaj na naszej sali przez 3 dni taką wspaniałą imprezę dla przedszkolaków. Prawie 220 przedszkolaków bawiło się z nami i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Chciałbym podziękować tutaj pani prezydent miasta Ostrowa Wielkopolskiego, pani Beacie Klimek, za objęcie patronatem tego wspaniałego naszego karnawału z piłką. Myślimy, że ten karnawał nie będzie naszym ostatnim. Na pewno będziemy się starać, żeby w następnych latach jeszcze bawić się, cieszyć się z dzieciakami z wszystkich przedszkoli z Ostrowa.
4 lutego w naszej szkole odbyły się eliminacje do międzyszkolnego konkursu wiedzy o lekturze z lekturą za pan brat. Pod czujnym okiem pani Małgorzaty Grzelak i pani Karoliny Boguty, reprezentanci klas 1-3 rozwiązywali testy dotyczące znajomości lektury.
Dzień dobry, Kacper Stawicki. Moim dzisiejszym rozmówcą jest pani Małgorzata Grzelak, organizator dzisiejszego konkursu z lekturą Za Pan Brat. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Was.
Na czym polega konkurs?
Konkurs z wiedzy o lekturze polega na tym, że uczniowie mieli przygotować lektury, przeczytać, opracować je, no i teraz muszą wykazać się wiadomościami z lektur. Uczniowie uczestniczą z klas 1, 3, po dwóch uczniów z każdej klasy. Z każdego poziomu, z klasy pierwszej, drugiej i trzeciej będzie wyłonionych dwóch laureatów, którzy będą reprezentować nas na konkursie międzyszkolnym w Szkole Podstawowej nr 13.
11 lutego odbył się pierwszy etap szkolnego konkursu ortograficznego pod tytułem Mistrz Ortografii.
Dzień dobry, Marysia Chyżorek. Dziś w naszej szkole odbywa się konkurs pod tytułem Mistrz Ortografii, którego organizatorem jest pani Joanna Sołtysiak. Jak przebiega dzisiejszy konkurs?
Dzisiejszy konkurs to konkurs ortograficzny Mistrz Ortografii. Jest to konkurs powiatowy, który odbywa się pod patronatem Rady Języka Polskiego i pod patronatem pani Beaty Klimek, prezydent miasta Ostrowa Wielkopolskiego. Jest to etap szkolny i wyłaniamy tutaj najlepszych specjalistów ortografii i jednocześnie nadajemy uczniom tytuł mistrza ortografii na poziomie klas czwartych, piątych i szóstych. Wcześniej już odbył się taki nasz wewnętrzny konkurs ortograficzny, odbywał on się w grudniu, gdzie zgłosiło się na ten konkurs 50 uczniów, z czego wyłoniliśmy 18 do etapu właśnie dzisiejszego.
Czy konkurs cieszy się dużą popularnością wśród uczniów?
Tak, konkurs cieszy się bardzo dużą popularnością wśród uczniów. Każdego roku zgłasza się do nas bardzo dużo uczniów z klas czwartych, z klas piątych i szóstych. Motywują tutaj uczniów też fajne nagrody. Zawsze otrzymują ciekawe książki, słowniki, dyplomy i myślę, że mamy dobrych uczniów w zakresie ortografii.
W walentynkowe niedzielne przedpołudnie grupa uczniów naszej szkoły z koła turystycznego wzięła udział w siódmym rajdzie Uroki Zimy organizowanym przez Komendę Powiatową Policji i Komendę Państwowej Straży Pożarnej w Ostrowie Wielkopolskim przy wsparciu Ostrowskiego Oddziału PTTK.
Dzień dobry, Gabriela Michalska. Właśnie znajdujemy się na trasie rajdu Uroki Zimy zorganizowanego przez PTTK Ostrów. Moim rozmówcą jest pan Mariusz Kubicki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ilu uczniów z naszej szkoły brało udział w rajdzie?
Z naszej szkoły wzięło udział w rajdzie aż 43 uczniów. Należy tu podkreślić, że jesteśmy jedną z najliczniejszych grup, które wzięły udział w tym rajdzie.
Jak wyglądał przebieg rajdu?
Rajd ten jest to rajd organizowany przez policję i przez Straż Pożarną. Jest siódmym z kolei rajdem z edycji rajdów pod hasłem Uroki Zimy. Rajd przebiegał w ten sposób, że udaliśmy się tutaj do Borowianki na metę rajdu jedną z wybranych tras, a tutaj na miejscu rajdu zostaliśmy poczęstowani gorącą zupą i herbatą, pomidorówką, że dodam. I tutaj również odbywały się różnego rodzaju konkursy wiedzy o policji, o straży pożarnej oraz konkurs wiedzy o mieście. Oprócz tego uczniowie nasi mogli skorzystać z atrakcji przygotowanych na mecie rajdu, między innymi pojeździć radiowozami policyjnymi tutaj po terenie Borowianki, wziąć udział w konkursie strzeleckim. Poza tym również wiele atrakcji przygotowanych przez Straż Pożarną.
Jakie atrakcje podobały Ci się najbardziej?
Najbardziej podobała mi się jazda autami policyjnymi.
Czy rajd był dla Ciebie wyzwaniem?
Nie, tylko trochę.
Czy podobał Ci się rajd?
Tak.
14 lutego na Ostrowskim Rynku odbyła się impreza charytatywna pod nazwą Serduszko dla Wojtusia.
Serduszko Wojtusia. Tak nazywa się akcja, w której każdy z nas może pomóc jeszcze nienarodzonemu maleństwu, które urodzi się bez lewej połówki serduszka. A my dzisiaj jesteśmy na koncercie charytatywnym, z którego pieniądze uzbierane będą przekazane właśnie na jego operację.
Specjalnie dla ratowania serduszka Wojtusia na ostrowskim rynku odbyły się koncerty zespołów Uwaga, Garaż oraz Centrala 57.
Za co kochasz, za co kochasz? Ja wiem, za co kochasz mnie? Ja wiem, za co kochasz mnie? Ja wiem, za co kochasz mnie?
Dlaczego zespół wspiera właśnie tę akcję?
Myślę, że jak większość zespołów grających muzykę tego typu, myślę, że jest to dobra inicjatywa, ponieważ każdy kiedyś może takiej pomocy potrzebować i bardzo, bardzo, bardzo popieramy tego typu akcje.
Między koncertami odbywały się licytacje, z których dochód przeznaczony został na operację Wojtusia.
Moim rozmówcą jest organizator dzisiejszej akcji, pani Maria Ciesielska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy licytacje cieszą się dużą popularnością?
Tak, mimo tego, że jest dosyć chłodno, licytacje cieszą się ogromną popularnością. Większość rzeczy licytowanych sięga około 200 zł, także cieszymy się niezmiernie.
Ile pieniędzy do tej pory udało się zebrać?
Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, tego niestety nie wiemy. Oficjalna informacja zostanie podana we wtorek do godziny 10. Na chwilę obecną z wolontariuszy, którzy zbierają, myślimy, że mamy już około 5-6 tysięcy na pewno.
Nie zabrakło również atrakcji dla najmłodszych, którzy mogli zasiąść w wozach strażackich Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sieradzu oraz Ochotniczych Straży Pożarnych.
Dlaczego pani zdaniem warto pomagać?
Warto. Jestem matką chrzestną dziecka z taką samą wadą serca jak Wojtuś, także 8 lat temu przechodziliśmy to samo, także już po prostu najwięcej wiem, co to znaczy, żeby pomagać. A warto, po prostu warto.
A więc mały Wojtuś rozpalił w sercach ludzi dużo miłości. I widać, że ludzie chcą pomagać tym małym szkrabom. Tak naprawdę każda złotówka jest dla niego ważna. Dla TVSP1 Marysia Chyżorek.
18 stycznia w Młodzieżowym Domu Kultury został zorganizowany powiatowy konkurs recytatorski pod tytułem Miłość niejedno ma imię.
Uczennica z naszej szkoły, Marta Sufryt, zajęła drugie miejsce, a Anna Banasiak trzecie. Gratulujemy!
Do konkursu Miłość nie jedno ma imię grupę z naszej szkoły przygotowywała pani Joanna Sołtysiak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak przebiegały przygotowania do konkursu?
Przygotowania do konkursu przebiegały bardzo sprawnie. Konkurs jest organizowany co roku przez MDEK z Ostrowa Wielkopolskiego i uczniowie chętni, którzy chcą brać udział w tym konkursie, wybierają sobie dowolny wiersz, ale o tematyce, właśnie tematyce tego konkursu, czyli Miłość nie jedno ma imię. Jest to tematyka związana oczywiście z miłością, ale miłością tutaj pod różnym względem i szeroko rozumiana. Na przykład może to być miłość do zwierząt, do przyrody, do ojczyzny, do rodziców, do rodzeństwa.
Jak przebiegał sam konkurs?
Konkurs przebiegał w dwóch kategoriach: szkoły podstawowe i gimnazja. Były to szkoły podstawowe z naszego powiatu i gimnazja również obejmowały nasz powiat. Przebiegał bardzo sprawnie, w miłej, serdecznej, przyjaznej atmosferze. Słuchaliśmy utworów wykonanych właśnie przez uczniów podstawówek i gimnazjów. Konkurs cieszy się dużą popularnością, bardzo dużo uczestników wzięło udział w tym konkursie. No i oczywiście z naszej szkoły cieszymy się bardzo, mamy dwa miejsca. Drugie miejsce zdobyła z 5A Marta Sufryt i trzecie miejsce również z 5A Anna Banasiak.
19 lutego w naszej szkole odbyły się drzwi otwarte.
Dzień dobry, Marta Pomykała. Znajdujemy się na terenie naszej szkoły, w której właśnie trwają drzwi otwarte. Czym zajmujesz się na dzisiejszych drzwiach otwartych?
Na dzisiejszych drzwiach otwartych zajmuję się robieniem naleśników.
Jakim zainteresowaniem cieszy się Twoje stoisko?
Jest dużo chętnych do zjedzenia naleśników.
W naszej sali dzieci miały możliwość wykonania własnoręcznie instrumentów z surowców wtórnych. Miały możliwość wykonania grzechotek z ryżu, z kukurydzy. Miały też możliwość zagrania na instrumentach, które znajdują się w sali, na talerzach, na tamburynach, na grzechotkach, na trójkątach.
Cześć.
Cześć.
Jak masz na imię?
Nikola.
Podoba Ci się w naszej szkole?
Tak.
Ile sal już odwiedziłaś?
Dużo.
A która była najlepsza?
Ta.
Mimo fatalnej pogody naszą szkołę odwiedziło wielu młodych gości. Dla TVSP1 Marta Pomykała.
24 lutego został zorganizowany międzyszkolny konkurs biblijny pod tytułem Księga Ksiąg.
Dzień dobry, Maja Stach. Dziś w naszej szkole odbyła się ósma edycja konkursu biblijnego pod tytułem Księga Ksiąg.
Każdy konkurs sprawia, że wzbogacacie się o wiedzę. W dniu dzisiejszym ta wiedza będzie Wam potrzebna w tematach, które są zawarte w Piśmie Świętym, ale przede wszystkim w Starym Testamencie.
Dzień dobry. Jest dziś z nami organizator konkursu, pani Elżbieta Szydłowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile uczestników z jakich szkół wzięło udział w konkursie?
Chciałam powiedzieć, że to był nasz ósmy międzyszkolny konkurs biblijny o Piśmie Świętym i wzięło w nim udział 18 uczestników z 9 szkół z Ostrowa Wielkopolskiego.
Czy test był trudny?
Test był umiarkowanie trudny. Wszyscy byli bardzo dobrze przygotowani, ale był jeden uczestnik, który zdobył maksymalną ilość punktów, 50 punktów.
Kto zasiadł w komisji?
Przewodniczącym komisji był ksiądz proboszcz Krzysztof Neumann oraz pani Beata Misiek i pani Emilia Nowacka.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tą informacją kończymy nasze wiadomości. Zapraszamy na naszego Facebooka i naszą stronę www.tvsp1.pl.